Zastanawiam się, gdzie stanąć, żeby nie było widać bałaganu. Cześć, z tej strony Sylwia, Weź Nie Pytaj. Zapraszam Was na kolejny dzień pod tytułem Kręcimy klip. Jesteśmy lekko niewyspani, ponieważ poszliśmy spać późno wieczorem.
No, co?
Mieliśmy dużo spraw jeszcze do ogarnięcia.
No, właśnie.
Chciałam powiedzieć, że o 4 rano tutaj są ślady zbrodni. Mamba z impetem wskoczyła do pokoju w pysku, niosąc wielkiego ptaka.
Na szczęście to nie był mój ptak.
Czwarta rano. Niewyspanie tutaj się pojawiło.
Idziemy do przedszkola. Przedszkole Harry Tozelówka.
I jedziemy już tam, gdzie mamy jechać. Jest tutaj chyba 50 stopni w tym aucie. Jak siadłam, to sobie spaliłam na fotelu, wiecie co.
Tutaj jest studio. Wspaniałe nagrań.
Fajne, nie? Zastanawiam się, kto dostanie tą fajną rolę. Ktoś tam gra kościelne pieśni. Do nagrania? Chyba okej, nie? Niektórzy tutaj pracują. <laughs> A powiedz lepiej, Wojtuś, co u ciebie?
Zjadłem 20 paczek sushi. Będę grał pana od kebabów, więc musiałem zadbać o to, żeby mieć duży brzuch. Co o tym sądzisz, co? Co sądzisz o tym przedsięwzięciu?
Cyganka.
Cyganka, jak cyganka wyglądasz.
No to cyganki są ładne.
No ty też jesteś ładna.
No to cyganka.
To są takie różności, na tym będziemy właśnie nagrywać. To potem będziemy na tym montować. Tutaj jest do dźwięku, a tutaj jest film.
Dzień dobry, <laughs> dzień dobry Państwu.
Kim pani jest?
Ja to tylko polewam kolę. Więc się robi!
Zdrówko, tylko idziemy zrobić zdjęcie.
Dzień dobry. Co tam na dzisiaj ciekawego powiesz?
Jestem Mateusz, jestem z Weź Nie Pytaj. A co my tu dzisiaj robimy? A my dzisiaj kręcimy tutaj klip do białego rana.
Kogo chcesz pozdrowić?
Pozdrów ratowników, bo dzisiaj dzień ratowników.
Pozdrawiam ratowników, bo dzisiaj jest dzień ratowników.
Szuka takiego kompana, z którym można do białego rana.
Nic, ale nie jestem zmęczona.
Dzień dobry. Kim pani jest?
A to do waszego vlogu?
Tak.
Cześć, mam na imię Dorota, nie piję. <laughs> Nie, żartowałam. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
No dawaj.
Cześć, mam na imię Dorota, kręcimy dzisiaj klip do Weź Nie Pytaj, jest zarąbiście i dzięki za super zabawę.
Paulinko, co tam?
Z tej perspektywy...
Nie taką z majtek. Nie no, to teraz nie kamerujemy jeszcze Paulinki.
Paulinka.
Czas na drinka.
Aha. Kochani, znajdujemy się w nietuzinkowym miejscu. Nie wiem, czy pan kamerzysta może tutaj nam pokazać wszystko, ale ja tym bardziej nie mogę zdradzać, gdzie jesteśmy.
Nie pytałem.
Niech to będzie zagadką. Gdzie znajdujemy się? <laughs> Na pewno wyglądam inaczej, przez to, że nie mam okularów. Tak, dobrze zauważyliście, nie mam okularów. Przyszedł gość, pocykał na kontaktach i... <laughs> Ten gość ma kontakty. I se na nich gra.
Słuchajcie, dziwne rzeczy się tu dzieją. Mateusz został perkusistą, zaraz wam to pokażę. Sylwia założyła worek na głowę. Nie wiedziałem, że robi takie rzeczy. Paulina stoi i się nabija.
Gdzie jest to sushi?
Nie ma.
Gdzie jest sushi, Mateusz?
No nie ma, tu jest sushi. A, <laughs> ty kręcisz. Jakby jutro miał cię trafić szlak.
Jak tam dziewczyny?
Działamy.
Dajecie radę?
Super jest.
Pięknie wyglądasz, Dorota.
Elegancko. A dziękuję.
A pani co to do spania już, czy co?
Pani ja?
No pani ty do spania?
Kręcimy właśnie klip do piosenki pod tytułem Do białego rana i to będzie ostatnia scena. Wstaję z łóżka obudzona przez koleżanki, które pod domem wołają mnie. Wybieram sobie warkocza i idę na imprezę! Na imprezę!
Ciepło jest, trzeba sobie radzić.
Ten materiał ma swoją cenę, ale jest do odsprzedania. Ja dla ciebie odsprzedam, patrz. A, to tylko wiatrak! <laughs> Co ja sobie myślałam, to jest moje.
Jesteśmy po pierwszych shotach.
W pierwszych 6 godzinach nagrywek.
Więc teraz shot w postaci
Alusia?
Rockstar. No sugar. Znowu liczymy na jakiś rabacik.
Podoba ci się ta rola?
Bardzo, czekam na kiwanie głową, bo to jest
Lubisz odgrywać role jakieś ciekawe?
Bardzo lubię kiwać głową w rolach.
Aha, a do przodu i do tyłu czy w boki?
Tak. Do przodu, do tyłu, o taka. Jeszcze z otwartą buzią, uwielbiam.
A co ty o tym, Sylwia, myślisz?
Nie, no właśnie.
Paulinie chodziło o
No, o co mi chodziło?
Spaghetti.
Tak, o spaghetti.
Spaghetti.
Mycie zębów.
Ja powiem tak, ten vlog już dawno przestał być rodzinny.
A,
Lewa, prawa, lewa! Co będziecie grały?
Scenę.
My będziemy jechały teraz taksówką, super taksówkarzem, który ma na imię Mateusz.
Tak. Tak jest. Podobno.
I w weekendy gra w Weź Nie Pytaj.
No.
A co to za taksówka?
Fake taxi!
Teraz się odwracasz z powrotem, patrzysz.
Czekaj, Paula, w lewo.
Bo my wszystkie tak lubimy bawić się.
Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, Sylwia śpiewasz.
Każda szuka takiego kompana.
Zadowolona?
Bardzo. Jest fantastyczny. Oby nie ostatni raz.
Oby nie ostatni raz.
Zadowolona?
Dziewczyny, fajne jesteście, ale lać, tak nam powiedzieli.
To chyba trzeba wypipkować, bo ci...
Trzeba będzie wypić.
Chciałabym powiedzieć, że tak, to jest cytat przytoczony od Mariana Bułki z zespołu Lej Mi Pół, ha, którego pozdrawiam bardzo serdecznie i tu go całuję.
Jutro raz pojadę autem, będę taksiarzem.
Tak? Ale taksiarzem, takim rodowitym taksiarzem, czy z jakiegoś nowego brandu jakiegoś?
Nie, takim rodowitym.
Taki brand.
Takim prawdziwy taxi driver.
Dziada pradziada jest taksówkarzem.
Nie żadne Ubery, Bolty.
Nie.
Aha, jak odbierze telefon, A, dobra, okej.
Obserwuję, tak. On ma naklejkę taką fake taxi, ja się zastanawiam, na ile on jest fake, a na ile taxi.
Czyli tak, to jest bez żadnej muzyki.
I mam udać po jak już odłożę, założę kapelusz, to mam wjechać coś?
Sorki. Sorki.
Dobra, kamera poszła, siedzisz, czekasz. O, telefon dzwoni, kurwa. O, halo. <laughs> Jasne, kurwa. Zaraz będę. Alright, motherfucker. Dobra, odkładasz, kapelutek.
No jak z filmu, nie?
Jedynka i łogień. I korzystając z tego czasu antenowego, chciałam powiedzieć, że jest mi niezmiernie miło, że w końcu Weź Nie Pytaj zaprosiło mnie do udziału w teledysku, bo ja nie powiem, bywałam na planach, asystowałam, pomagałam jak mogłam, ale teraz jestem bardzo wdzięczna chłopakom i Sylwusi za to wielkie zaproszenie, które przyjęłam z chęcią.
Wielkie.
Wielkie, ogromne tak. I jestem bardzo zadowolona i czekam na efekty tej pracy, współpracy. <laughs> Tyle.
Gotowe?
Jadymy.
Gdy są dziewczyny, jest zabawa, radość, śmiech. Wszystkim sztywniakom będziemy każdy lal. Każda szuka takiego kompana, z którym można do białego rana tańczyć, skakać i wypijać tak, jakby jutro miał się skończyć świat.
Ta ta ra ta ra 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 ra.
Co chcesz, żebym powiedział?
Paulina, czas na drina.
Powiem coś, co jest w tym przypadku, myślę, rzeczą naturalną. Że jestem barmanem na tym dancingu.
Gdzie jest?
Ja chcę mocnego. Nie chcę.
Zdrówko.
No.
Zdrówko.
Bank, bank, bank.
Hej Paulinka, czas na drinka.
Gang, bang, bang, no.
Nie.
Jak ładnie śpiewacie, się może znajdzie jakiś kompan, dobrze Sylwia gada.
La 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 la. Jakby jutro miał się skończyć świat.
O, a tutaj jeszcze chciałem zwrócić na takie awangardowe rozwiązanie.
To posępny żniwiarz robił.
Uprawnienia supowskie widzę, że po stronie tego osoby, <laughs> która da.
Ale rzeczywiście, że tak. To jest wszystko zgodne
Wszystko jest zgodnie z normami.
ze sztuką
Wolisz to?
O takie coś, no dokładnie.
elektryfikacji.
Też dziękujemy.
O to chodziło, o to właśnie.
Trzy razy pyk, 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 pyk.
Raz, dwa, trzy.
Na nos.
No.
I to no nos, no tak.
No, znak krzyża, żebyśmy znaku krzyża nie robiły, nie?
Do muzyki.
Niech jest kontrowersja.
Z, Z, Z.
Prawy, lewy, prawy.
Tak się refren zaczyna możecie. Hej! 1 i raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4.
Wyglądasz tak jak ten gościu, co testuje fortepiany.
Niżej ręce, o! Tak, tak możesz, niżej już nie.
Na stopy daj. Jak ci się podoba praca DJ-a? Czy chciałbyś zostać rezydentem w klubie Rzyki?
Bardzo lubię, lubię.
Paulinka,
No powiem szczerze, że może rezydentem nie, ale coś nie coś potrafię.
W klubie Rebus w Rzykach, przepraszam.
Możesz mi dać słuchawki.
Coś nie coś potrafię. Trochę się przeżyło, trochę się robiło, nie?
Ja się tylko nie chwalę. Trochę się przeżyło, trochę się robiło.
Dziewczyny właśnie kręcą scenę, w której uciekają przed nami z kebabami i będą odlatywać rakietą w kosmos, a my tymczasem zostaliśmy Turkami od kebaba.
A raczej kebabami od Turka. <laughs>
Co Sylwia?
Ciepło. Jak się ucieka z kebabem tak szybko do rakiety.
O, przepraszam, objechał mi kadr. Ja już skończyłem swoje zdjęcia na dzisiaj.
Batman, czy wyświetlił się twój znak i musisz lecieć na ratunek światu?
Światu, tak.
Ja mam też pokaż! Też mam dzisiaj Batmana.
No.
To znak jest. No pokaż.
O!
Widziałeś?
Super!
Oj, to mój Batmanie.
Matching, matching.
Wiesz, coś jest na rzeczy.
Nie wiem czemu, ale jakoś wyodrębniło mi pierwszy człon tego Bat.
Bat.
To je bat, jakby to mi powiedział. To je bat.
Batman.
Żarty żartami, ale ja potwierdzam. Kręcimy dzisiaj klip do teledysku Do białego rana. Gruba piosenka, gruby teledysk, będzie sporo jaj podczas emisji, że tak powiem. No, oglądajcie, oglądajcie, zobaczcie, co tam się będzie działo.
Dupie. Kurde, chciałem powiedzieć słowo.
Za późno. Powiedz.